Siemano, z tej strony Baton i witam was w Entry Poincie. W Entry Poincie, tak dokładnie w jakimś tam trybie, nie pamiętam, jak on się nazywa, ale to jest Entry Point, oczywiście w Robloxie. Dzisiaj środa, więc mamy szczelaninę. Ech. Coś, kurde, wszystko mi się tutaj wala. I 10 do mecza, dzisiaj jestem z nikim, bo nie mam z kim. Jest 3-2, więc no. Nawet nie pamiętam, którym się wyciągało bronię. Dobra, ty. Dobra, atakujemy. Trzeba sobie przypomnieć, jak to się grało. O! Tak to się grało. Tak to się grało, okej. Tak to się grało. Dawaj mi tu jak... No, Raven będzie najlepszy. No, Raven jest gitar. Dawaj mi to. Laser. Taki jest. Zaraz już? Dobra. Ogólnie my musimy chronić tych tutaj, tych komputerów, a i musimy zabić wrogów. A wrogowie muszą albo zhakować komputery, albo nas zabić. Czemu nie mogę biegać? Kurde. A, kondycja. To wszystko wyjaśnia. Dobra, atakują.
Dobra, ja drugą będzie w miarę bezpiecznie. <clears throat> Oczywiście, jeśli ktoś chciałby ze mną zagrać, a to niech wpada na mojego Discorda. Link może będzie w opisie. Oni gdzieś są, tylko gdzie? Nie, nie wyszedł. On, to gościu nie wyszedł. A ja mogłem strzelać, a nie rzucać granaty. Dobra, walić to. 1000 expa. Pyk. No. Walić to, flame, C4, flashbang, frag grenade, C4, okej. Zapomniałem, jak to się gra w trochę. 5 sekund do rundy. Bronimy, atakujemy, bo ja nie wiem. Atakujemy, no proste. Dobra. Zadyma zrobiona. Robimy zadymę, żeby nie wiedzieli, co się dzieje. No i tak to się ludzie robi. Nie mieli szans, z dwóch stron zaatakowani.
Dawaj to. Jak to mówią, Polska górą! Kamery. Czysto. A, bo jest na trzech. Dobra, atakują. Robią moją taktykę. No nie. Moją taktykę użyli. Podoba mi się ta nazwa. Noob. Nie, gość wyszedł. Ja się tym nie przejmuję, że gość wyszedł. O, dobra. To mi teraz pasuje. Atak giry. Flash grenade, flash grenade'a bym zamienił na blowera Chera. Czemu? Nie wiem. Bo tak mi się podoba. Czemu do nich dołączają, a nie do nas? Mają Naruto. Wyginam śmiało ciało. Wyginam śmiało ciało. Użyję taktyki, więc.
Plecy mi zrobił. Wow! Już, już gramy? My chronimy, jak rozumiem. Trzeba być przygotowanym na wszystko. Co jest z tym nie tak? Dobra, wiem jedno, atakują. Nie wiem, po co to zrobił. Kamery. Kamery się przydadzą. Przydają. 23 level wbiłem. Nieźle, nieźle. Ach, ta mapa. Ja potrzebuję fleszy, tak właściwie. Dajcie mi za to. Mam blowera, mam blowera. Frag grenade. A, może by zostać ten flash. Chociaż mikro on sobie zabrał. Jest 3 na 3.
Zostawcie suba, łapkę w górę, dzwoneczek pod filmem, numer karty kredytowej. Dobra. Zdziwiłem się trochę. A mogłem wyciąć dziurkę. Dobra, spektatujemy. Tu. Tylko jeden tam weszedł. Muszę ogarnąć tego jakąś ekipę. Serio. Bo inaczej będzie ciężko. Dobra, hakowańsko komputera. O, a to ja. Miło się trochę zaskoczyli mnie. Dobra, kolejna runda się zaczyna. Je, je, je. Dobra, granat. Ty. Szybko kamery. I tak to się robi. Wygrały.
No nieźle, nieźle. Nieźle, nieźle. Nieźle. Teraz my atakujemy, a ja mam na to plan, jak atakować. Co jest? Dobra. Nie czeka. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Kurde, zbiłem własną kamerę. <laughs> Co to jest? Dobra, od góry atakuję. O, ja jeszcze żyję.
Ludzie, ludzie, zostawicie moją broń w spokoju. Pokażę wam, jak to robimy u mnie. Z One Deagle? Czekajcie, Deagle no to bez tłumika. Jak One Deagle? Coś tak czułem. 2/3. 1/3. Co to było? Co to kurde było? Mikroskop Medica MD. Mikroskop Medica MD. Medica ale kurwa. Dobra, teraz trzeba z One Deagle? To nie jest Deagle. To jest One Deagle? W przerobionej wersji.
Atakują. Góra, no jasne. Nie, dół. To jest dół. Nie róbcie mi takiego zawału. Ale wiem jedno, że to będzie koniec tego odcinka. I do zobaczenia za, nie wiem, minut, kilka godzin, może jutro. Nikt nie wie, kiedy wrzucę ten odcinek, więc się trzymajcie i pa.